Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na kurczaka z przepysznym sosem. Zaczynamy od pokrojenia piersi z kurczaka. Ja zrobiłam to w paseczki, ale powiem Wam, że teraz chyba pokroiłabym w kostkę. Smażę oczywiście na maśle klarowanym i czas na przyprawy, czyli przyprawa do gyrosa, kurkuma i ostra papryka. Podsmażamy, obracamy i raz jeszcze przyprawiamy. Kurczak się smaży, a my robimy sos, czyli kroimy cebulę czerwoną, boczek wędzony i pieczarki. Pieczarki kroimy na drobne kawałeczki i smażymy wszystko na maśle klarowanym. Ja to zrobiłam za jednym zamachem, ale możecie na początku podsmażyć cebulkę, następnie boczek, a później dodać pieczarki. Czas na paprykę, kroimy w drobną kosteczkę i dorzucamy do naszej mieszanki. Dorzucamy, gdy nasza mieszanka będzie już miała złoty kolor, pamiętajcie. Następnie awokado kroimy w drobną kostkę, przerzucamy do miseczki. Czas na pomidorki suszone i lądują również w misce razem z awokado. Dodajemy naszą mieszankę już gotową, podsmażoną i całość dokładnie mieszamy. Ja lubię paprykę jeszcze taką chrupką, więc dosłownie na minutkę, dwie wrzuciłam ją na patelnię. Czas na czosnek, majonez, kwaśną śmietanę, jajko i ser. Jajko i ser oczywiście ścieramy na dużych oczkach, a jeśli chodzi o śmietanę, to polecam kwaśną z Prezydenta. A jeśli chcecie rzadszy sos, to oczywiście dodajcie więcej majonezu i śmietany. Wszystko przygotowane, więc czas wykładać. Powiem Wam, że fajnie wyglądają te paluszki z kurczaka, ale zdecydowanie polecam pokroić w kosteczkę. <laughs> Wykładamy sos, posypujemy czymś zielonym, może być szczypiorek, może być pietruszka i voilà. Ja Wam życzę smacznego, dajcie łapkę w górę. Pa!